Cześć, witajcie, z tej strony znowu Rosalie. Jak mówiłam wam w poprzednim filmie, jestem ogólnie u mojej kuzynki, oczywiście y, tutaj u niej i z tego powodu bardzo, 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 bardzo się cieszę. Są półkolonie w stajni Moorland, więc tak jakby jeżdżę konno codziennie, co mnie bardzo, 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 bardzo cieszy. Dziś jest dość nietypowy dzień, ponieważ dziś będzie bez mojej kuzynki, ponieważ ona dziś ma bardzo duży zastęp. No duży, no zastęp. A ja jeżdżę jeszcze na lonży, więc nie mogę za bardzo jeździć w zastępie, bo po prostu nie jestem doświadczona w tym. Co prawda wczoraj miałam jazdę z moją kuzynką i z Olą, ale to nie to samo. Tamten zastęp to jest zastęp, tam trzeba sobie umieć samemu radzić i za dobrze mi to jeszcze nie idzie. Lecz mam nadzieję, że tutaj na tych półkoloniach złapię wizytówkę do zastępu. Ja już jestem ogólnie w stajni i zapomniałam wam powiedzieć, że um, dziś nie mam Flashlina, bo dziś będę jeździć na koniu, od którego to wszystko się dziś zaczęło, czyli na Dark Blue. Normalnie jeździłabym na przykład na innym koniu, typu załóżmy Flashlin lub jakiś kucyk. Jak widzicie, Dangera w boksie nie ma, ale za to jest full innych osób, co mnie bardzo wnerwia. Nie powiem, że nie, bo tu niektóre osoby to naprawdę nie wiem, skąd się tu wzięły, bo na przykład Ola mieszka w miasteczku Srebrnej Polany i ona po prostu tu przyjeżdża, ponieważ na farmie Steve'a to jest stajnia prywatna. Bo tutaj sobie niektóre osoby przyjeżdżają po prostu na rasowy trening, gdzie jest i klub jeździecki, i super trenerka, czyli Jenna, ona jest genialna, powiem wam, wczoraj ogólnie z nią mia- miałyśmy jazdę. Bardzo fajna osóbka. I ten, w ogóle tu praktycznie cały Jorvik jeździ. No całe to może nie, ale większość tak. To jest jedna z większych stajni. Dobra, a ja teraz biorę Dark Blue i muszę się do niego jakoś dostać. Misja udana. Wzięłam i przywiązałam tu Dark Blue. <laughs> Jak możecie już sami zobaczyć, ludzi jest full. I zapomniałam wam powiedzieć, że ogólnie miesiąc temu już można było się zapisać tutaj na półkolonie i podobno w trzy dni się te wszystkie miejsca wyprzedały, więc trzeba było mieć na to fuksa, ogólnie tam jakaś dziewczyna sobie jeździ. I mam nadzieję, że za chwilę pojedzie. Pani Jenna przed chwilą właśnie powiedziała mi, żebym y, na początku wstępowała w nim, z nim w ręku, żeby on się ze mną tak zapoznał. I ogólnie no. I teraz ten. Teraz y, będę z nim ogólnie wstępować w ręku, więc no. Pamiętam, jak kiedyś tu siedziałam na nim, ale to było dawno, prawie dwa miesiące temu. Jak nie trzy, może cztery. Nie wiem, już nawet nie pamiętam.
Ale jestem bardzo szczęśliwa, że znowu tu przyjechałam i znowu mogę tu być, stępować. A no, mówiłam wam już, że moja kuzynka jest ogólnie teraz na zastępie. I no, ona sobie tam trenuje. Niestety dziś nie pokażę wam jej treningu, bo nie mam po prostu jak. A, i zapomniałam wam powiedzieć, e, nauczyłam się podciągać popręg na ostatniej jeździe z panem Steinem. Więc podciągamy popręg. Wow, podziwiam, że Cookie, że Cookie Gold, Dark Blue praktycznie wcale nie tknął. Bardzo mi się to podoba. Nie to co inne konie. Jak Flashlin. Wczoraj prawie by mnie uchapał. Dobra, Dobra, okej, wsiadamy. Wow, ale długą przerwę miałam od niego. Ale myślę, że teraz y, siedzę na nim jako lepsza osoba. Ruszamy sobie oczywiście stępem i dzięki temu, że dość długo stępowałam w nim w ręku, to y, stępowanie w siodle też będzie krótsze, więc dla mnie to jest bardzo fajna opcja. Ogólnie pani Jenna mówi mi, że najlepiej zanim po prostu się wsiądzie na konia, jest najlepiej po prostu na nim po prostu z nim tak popracować z ziemi, tak jakby mówiąc, żeby po prostu w ręku z nim popracować, żeby po prostu ten koń wiedział, z kim będzie miał jazdę, żeby się zapoznał bardziej z tą osobą, którą ma jazdę i moim zdaniem to jest też bardzo fajny trik. No. I w kusie tak samo. Czy w kusie jest on jakiś najwygodniejszy? Tego nie mogę powiedzieć, ale się przeżyje. No cóż. Dobra, będę sobie teraz tutaj na ścianie zmieniać stronę, bo jakby inaczej.
Ogólnie Dark Blue jest szczerze bardzo spokojnym koniem. Nie powiem, że nie, on, on by nie był taki jak Lily Horse i Luna i by sobie nie pozwolił na takie, na taki bryk, na taki galop. Na to to chyba sobie nie, by nie pozwolił. Widać, że to jest już koń w podeszłym wieku. No, podeszłym. Nie wiem, nie wygląda jakoś na mega starego, ale nie wygląda też na jakiegoś najmłodszego. Jest taki po prostu <laughs> rekreacyjny. Tyle mogę o tym powiedzieć. Szczerze, Luna Kid co ostatnim razem mi zrobiła, czyli że <laughs> zaczęła galopować, chyba cwałowała, nie wiem. Po tym powiedziałam Lunie, że naprawdę, powiedziałam jej, jak mogłaś? Szczerze strasznie się bałam i to był <laughs> chyba jakiś cud, że ja jeszcze nie spadłam z niej, ale serio bardzo się wystraszyłam. Nie wiem, co jej się stało. Mam nadzieję, że inne konie też mi tak nie zrobią. Ale no cóż. Ruszamy sobie kusikiem. I w kusie tak samo. Czy w kusie jest on jakiś najwygodniejszy? Tego nie mogę powiedzieć, ale się przeżyje. No cóż. Chwila stępa dla Dark Blue. Pani Jenna powiedziała mi, że jestem na takim poziomie jazdy, że bez problemu mogę już próbować e, galopu. Bo czemu by nie? I na tej długiej ścianie mam zagalopować. Więc już powoli się przygotowywałam do kusa i będę próbować kilka chwil galopu. Wiem, że to tak szybko, ale czym szybciej, tym lepiej. Może jeszcze na tych półkoloniach nauczę się galopować. No i wielki moment. Galop taki jak zawsze. Szczerze, nie powiem, że nie. Myślałam, że będzie jakiś szybszy. Kiedy galopowałam na Cookie Goldzie, to mówiłam, że dla mnie to jest jakaś potęga, ale szczerze teraz tak jak galopuję na Dark Blue, to nie wiem, czy on się jakoś nie śpieszy, czy może wtedy mi się inaczej wydawało i dlatego, że na Lunie odbyłam ten nieprzyjemny cwał, że tak to ujmę, i wtedy było szybciej i dlatego się tak dziwnie czuję, nie wiem. Ale jest ogólnie dobrze. Oczywiście chwila wstępu i naprawdę bardzo fajne są tutejsze ozdóbki. Na przykład ta choinka, czy na przykład lampki. Bardzo mi się to podoba, że po prostu w stajniach tak dbają o wystrój, że by był tak nastrojowy. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać w Halloween, ale chyba jeszcze troszkę się naczekam. Podczas tego, kiedy wstępowałam, pani Jenna wytłumaczyła mi wszystko o galopie, że jest galop na jedną nogę, na drugą nogę, że się zmienia nogi, jak się zmienia stronę. Nadal jeszcze tego za bardzo nie kumam, ale myślę, że to wystarczająco dużo, żebym wiedziała.
Zostawiam oczywiście Dark Blue w boksie, lecz nie wiem, jak to zrobić, skoro są tam, jest jeszcze tam jeden koń. Mam nadzieję, że jakoś się uda. Dobra, zostawię go tak. Trochę się szczerze tym obawiam. Mam szczęście, że ten koń jest uswojony do ludzi. Ogólnie teraz, no dokładnie za jakieś piętnaście minut będzie kończył się zastęp. Mm, ogólnie na tych filmach nie będę bardziej pokazywać mojej kuzynki, ponieważ po prostu ona nie jest taką osobą, która po prostu lubi takie nagrywki. No po prostu, no są takie osoby, ja nie będę jej się czepiać. Teraz ogólnie y, za niedługo jedziemy na wycieczkę, bo mamy tak, że mamy rano o dziewiątej czy tam ósmej mamy jazdę. Oczywiście zastęp jest pół godziny przed ósmą, o siódmej trzydzieści. E, Potem y, po tej godzinie o dziewiątej ogólnie jeszcze jemy jakieś tam drugie śniadanie, coś takiego, a potem idziemy na jakąś wycieczkę. Czasami są to tereny, podobno, a dziś mamy zwiedzić y, miasteczko Srebrnej Polany, z czego bardzo się cieszę, bo jeszcze tam <laughs> szczerze nie byłam, więc no. <laughs> Postanowiłam, że z tej całej wycieczki pokażę Wam kilka najbardziej ciekawych miejsc. I jest to na przykład y, ten Farma Steve'a, bo podobno Farma Steve'a to jest taka największa stajnia, w której trzyma się ogólnie konie prywatne. I też y, możemy sobie tu zobaczyć, jak tu są koniki, śliczne są. A ja kocham konie, jak wiecie. Może kiedyś będę tu trzymać swojego konia. Oczywiście musimy też zwiedzić zamek Srebrnej Polany, bo oczywiście nie może go zabraknąć. I jest całe miasteczko, więc ja wam pokażę kilka tych budynków. <laughs> No. Ogólnie cel wycieczki i plan wycieczki jest taki, że o dziewiątej, bo jest już no, dawno po dziewiątej, wyjechaliśmy tutaj do miasteczka Srebrnej Polany i mamy aż do czas do jedenastej, żeby je zwiedzać. Różne zabytki i w ogóle. I no cóż, jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa. Jak widzicie, tu są ogólnie domki, a tam jest zamek Srebrnej Polany, bo o jedenastej będziemy zwiedzać zamek w Srebrnej Polanie i nie mogę się doczekać, bo tak jakby nigdy nie byłam w żadnym zamku. Tutaj zjemy sobie lunch. No wiecie. A potem y, będziemy iść. A tak a propos, jestem ubrana na końsko, bo nie zdążyłam się przebrać. A dziewczyny z zastępu tym bardziej, więc no. Ta wycieczka była taka ekstra, że nawet mogliśmy wejść do środka zegara w ratuszu. Wow, po prostu ta wycieczka była genialna. Pytacie się, dlaczego nie ma wokół mnie osób, a to dlatego, bo nagrywam na osobności. Po prostu jestem ostatnia w kolejce, żeby wejść do zegara. Nie no, to jest genialne. Patrzcie, można po prostu tak wejść i podziwiać. Podobno nie wszystkim dają tutaj wstęp, ale wow!
Szczerze, na początku nie byłam zbyt szczęśliwa i zaciekawiona tą oto wycieczką, lecz po tym, jak weszłam do zegara, pozwiedzałam tutaj, powiedziałam, że naprawdę to miasteczko ma swój urok. Szczerze, Jarlaheim jest o wiele większym miastem, no bo wiadomo, to jest jedno z największych miast Jorvik. Podobno niektórzy mówią, że to jest stolica Jorvik, więc nic dziwnego, że jest bardziej wypasione, ale Srebrna Polana też się równa temu. Tylko jestem mega ciekawa, jak wygląda ten zamek od środka, więc chodźcie ze mną. Dobra, zobaczmy. Podobno zaraz mają się same otworzyć drzwi. Jestem ciekawa, czy to jest prawda. Wow! Ej, nie no, fajne. Tylko największy minus wycieczek jest taki, że pozwiedzamy, popatrzymy, a potem będziemy jeszcze y, następne mm, no z pół godziny tu stać na opowiadankach. Ale wow, jakie piękne! To jest chyba ta cała baronowa. Podobno pojutrze mamy mieć wycieczkę do samej winiarni, czy tam dworu Srebrnej Polany, nie wiem, jak to ktoś nazywa, ale już idę prosić moją kuzynkę o selfiaka. Cześć, tym razem witam Was w nietypowy sposób, bo tak z siodła. Niestety, ale nie zdążyłam nagrać, jak wsiadam na Dark Blue, jak go rozstępowuję i w ogóle, ponieważ tak jakby trochę wyładował mi się telefon, ale na szczęście szybko go podłączyłam i przed chwilą zeszłam z konia i go wzięłam, żebym mogła dla Was właśnie nagrywać. No cóż, teraz sobie akurat kłusujemy i za takie pięć minut będę galopować, nie krócej. Ogólnie pytacie się, dlaczego jestem praktycznie tutaj sama, ale nie jestem sama. Nie powiem wam, nie jestem sama. Teraz działam na własną rękę, pani Jenna chce mnie sprawdzić, chce wiedzieć, czy umiem sobie sama poradzić, bo możliwe, że po tej jeździe padnie decyzja, czy idę na zastęp, czy nie. Ale dobra, teraz będziemy galopować. I tak, dziś już galopowałam. <laughs> Galop jak zawsze, olśniewający. Nie mogło oczywiście zabraknąć zmiany strony.
I galopu na drugą nogę. Na tyle umiem galopować, że mogę pozwolić Dark Blue, żeby w tym galopie bardziej rozwinął swoje skrzydła i żeby przyspieszył. Powiem wam tyle, teraz skoro wiem, co mam robić w galopie, dla mnie to jest pestka. Niektórzy uczą się szybciej innych rzeczy. Ja na przykład mam problem z kusem, no dość spory problem z kusem, ale już coraz mniej mylę takty, więc naprawdę radzę wam treningi, liczne treningi, bo trening czyni mistrza. Rozmawiałam dziś z tą e, panią Jenną i nie uwierzycie, udało mi się, dostałam się na zastęp i jestem mega szczęśliwa, więc no cóż, i ten, i zapomniałam wam powiedzieć, ale jutro mamy mieć podobno warsztaty z kowalem, bo tutaj w Moorland jest kowal, podobno najlepszy w Jorviku, więc no cóż, podobno też kuł wszystkie konie w stajni Jorvik, więc jestem bardzo ciekawa. Dowiemy się też na tych warsztatach, po co kuje się konie i w ogóle, a nie mogę się doczekać. Więc no cóż, ja się już dziś z wami żegnam. Dziś jestem mega zadowolona z dzisiejszego dnia. Nie dość, że zwiedziłam dziś zamek Srebrnej Polany, miałam dwie jazdy i tak jakby w jeden dzień nauczyłam się galopować. Dobra, nauczyłam to może nie, ale dziś zrobiłam takie największe postępy w galopie. Więc pa!